Zapraszam na wiosenne oczyszczenie twarzy przy użyciu maseczki węglowej z serii Clear Proof. Jest to maseczka z firmy Mary Kay. Ja nazywam się Monika Wędrychowicz, jestem doradcą tej marki i na co dzień pomagam kobietom w doborze produktów do pielęgnacji, do makijażu. Razem kompletujemy kosmetyczki, a dzisiaj na tapecie jest właśnie maseczka moja ulubiona, maseczka węglowa, która niczym magnes przyciąga wszystkie zanieczyszczenia. Więc pozostań ze mną, zobacz, jak ją będę używać i posłuchaj, do jakiego najlepiej typu skóry się nadaje, jakie przynosi efekty. Jest to maska o mentolowym zapachu i takiej popielatej barwie. Nakładam ją na specjalny aplikator, który też jest u nas w ofercie dostępny. I szybciutko rozprowadzamy sobie po całej buzi. Jeśli borykasz się ze skórą e, trądzikową, e, poszarzałą, zanieczyszczoną, wydzielającą dużo sebum, e, to tutaj na ratunek pośpieszy Ci właśnie ta maseczka głęboko oczyszczająca z węglem, glinkami, które absorbują nadmiar wydzielanego sebum, e, absorbują zanieczyszczenia, działa głęboko oczyszczająca niczym odkurzacz, wyciągnie tutaj wszystkie zanieczyszczenia, zwęży nam ładnie pory, oczyści i rozświetli skórę.